Zestaw promocyjny LEGO Friends 30101 Skateboarder. Przeznaczony dla osób w wieku 5-12 lat. Zobaczmy, co znajdziemy w środku. Oto instrukcja budowania. Zestaw składa się z 28 elementów. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę laleczkę Miję, deskorolkę, kwiat, hydrant, lody. Mija uwielbia adrenalinę, a jazda na deskorolce powoduje, że dziewczynka nie tylko świetnie się bawi, ale również popisuje się swoimi umiejętnościami. Mija świetnie omija przeszkody. Musi uważać na hydrant przy drodze i kwiat w doniczce. Przyłącz się i ty.